Cześć, Tomek z tej strony, od kelnera do milionera.pl. Witam Was serdecznie i dzisiaj chciałbym podjąć temat, który siedzi mi w głowie od bardzo dawna, który jest kontrowersyjny, ale uważam, że bardzo fajne z niego wnioski płyną. Otóż dzisiaj opowiem Wam o tym, jak to się stało, że po zarobieniu mojego pierwszego miliona odezwały się do mnie wszystkie były dziewczyny, były narzeczone. I jak to jest, że nasza wartość netto, pieniądze, jakiś status wpływa na postrzeganie naszej osoby przez inne osoby, albo jak my postrzegamy często inne osoby poprzez ich status. Krótki zarys. Po pierwsze, ja miałem kilka dłuższych związków przed związkiem, który ma miejsce teraz przed moim małżeństwem i byłem najdłużej w związku przez 8 lat, miałem dwie narzeczone, w sumie trzy dłuższe związki powiedzmy. I wszystkie z tych trzech osób, o, moja żona idzie, <laughs> dobrze, że nie słucha tego, o czym mówię. I wszystkie z tych związków, no, zakończyły się. Po latach, gdy zarobiłem swój pierwszy milion, te osoby, te dziewczyny się do mnie odezwały. I jak ktoś mnie nie zna, to przypomnę, że ja odszedłem w 2019 roku z pracy w restauracji. Byłem wcześniej menadżerem restauracji, kelnerem. No i zacząłem w 2016 roku działać na Amazonie, potem był mój blog i finalnie w 2020 roku pierwszy milion się udało zarobić. Teraz już przebiłem 2 miliony, za niedługo będzie myślę 3 miliony wartości netto. I nie są to może jakieś wielkie wyniki, nie jestem miliarderem, ale no myślę, że dobrze mi się powodzi i te osoby to widzą i wiele innych osób to widzi. Co zresztą ja też na moim blogu pokazuję i nie ukrywam tego. Pierwsza z moich dziewczyn się odezwała już dawno temu, kolejna nawet kupiła moje kursy, pierwsza też. Trzecia się ostatnio odezwała, nie liczę jakichś związków w przypadku, które były po drodze. I dało mi to bardzo do myślenia, ponieważ ja z założenia nie mam kontaktu i nie chcę mieć z moimi byłymi dziewczynami, bo uważam, że jest to złe, tak? Mam teraz żonę, rodzinę i to, co było kiedyś, nie istnieje. Jestem skupiony tylko tu i teraz. Poza tym uważam, że jeżeli jesteśmy z kimś w związku, to ta osoba raczej nie będzie sobie życzyć, żebyśmy mieli kontakt z byłymi partnerami. Po prostu, tak? Tak uważam i tego wymaga jakiś szacunek. No ale jako że mam bloga, kanał na YouTubie, no to były osoby zaczęły się odzywać. Pierwsze z dwóch dziewczyn, tak, narzeczone nawet, kupiły moje kursy, działają nawet na Amazonie, okej, fajnie, ale zauważyłem, że zaczęły się do mnie te osoby odzywać właśnie po tym, jak wyszło na jaw, że ja po prostu lepiej sobie radzę finansowo, życiowo I te osoby dostrzegły we mnie no chyba coś więcej, tak, niż tylko tą osobę, którą byłem kiedyś, ale jednak poprzez pryzmat sukcesu, pieniędzy, osiągnięć zaczęły nawiązywać kontakt ze mną ponownie. I muszę przyznać, że bardzo mi się to nie spodobało, bo no nie wiem, ja czuję, że to świadczy o tym, że te osoby wtedy wcześniej, gdy byliśmy razem, nie były do końca szczere. I jest to dla mnie troszeczkę przykre. Nawet przyznawać mi rację jedna z moich byłych zaczęła, że kiedyś mówiłem, że nie warto pracować na etacie, mimo że mi się nie powodziło na etacie ogólnie finansowo, ja już mówiłem, że nie warto, że chcę próbować, że można coś więcej. Wtedy ta jedna z moich byłych nie wierzyła, a teraz napisała do mnie niedawno i przyznała, że tak, Tomek, miałeś rację, bo pracuję obecnie w jakiejś korporacji i że jednak faktycznie te zarobki nie są takie piękne w korporacji i że może warto było mnie słuchać. Niestety już jest za późno i bardzo mi przykro, tutaj wiadomość dla moich byłych, już te czasy nie wrócą, ale ta sytuacja pokazała mi, no jak niestety niektórzy ludzie, tak, bo tu już nie mówię tylko o byłych, ale też o przyjaciołach, o znajomych, jak niektórzy ludzie, mimo że nie mają z nami kontaktu, to gdy okaże się, że osiągnęliśmy sukces, nagle te osoby wracają po latach, nawiązują kontakt i niestety można przyznać, że jest to spowodowane faktem takim, że zarobiliśmy więcej pieniędzy. Jest to smutne, ale jest to bardzo prawdziwe. Bardzo taka sytuacja miała ciekawe miejsce też, jak byłem kelnerem z wieloma znajomymi w restauracji, w której pracowałem. I byliśmy świetnymi przyjaciółmi, gdy byliśmy kelnerami. Niestety, gdy zacząłem być menadżerem, nagle te osoby zaczęły się ode mnie odwracać, ponieważ były zazdrosne i zaczęły na mnie narzekać, tak jak wcześniej narzekały na innego menadżera. I często właśnie wiele z tych najbliższych osób w naszym życiu, nie mówię kolegów, ale na przykład narzeczona, narzeczony, chłopak, dziewczyna, osoby, z którymi spędzamy mnóstwo czasu, okaże się, że są w dużej mierze z nami dla naszego statusu, a niekoniecznie to jest takie prawdziwe coś, co na przykład mi się przydarzyło z moją żoną, bo my poznaliśmy się z moją żoną, gdy byłem dosłownie biednym kelnerem. Zaczynałem wprawdzie wtedy już na Amazonie i myślę, że żona widziała we mnie potencjał, bo już miałem swojego bestsellera wtedy na Amazon KDP i pamiętam, jak się jej chwaliłem na początku tym, że działam, zaczynam działać. Wszystko osiągnęliśmy razem, tak? Startowałem dosłownie od zera z moją żoną do dzisiaj, gdy jest te kilka milionów zarobione i wiem, że ona jest ze mną od początku, a nie od momentu, gdy już coś miałem w życiu osiągnięte pod względem finansowym, ale niestety wiele osób raz, gdy zmieni się wasz status, będzie was na przykład hejtować, zazdrościć wam, albo będzie chciała do was wrócić, gdy zarobicie większe pieniądze. I to powinno wam pokazać, że no niestety wiele osób nie jest prawdziwych w waszym życiu, ale to często się da stwierdzić dopiero po czasie. I tutaj trzeba to właśnie rozróżnić, Gdy osoba chce od nas coś dostać za darmo, odzywa się nagle po latach od osoby, która po prostu ceni w nas ambicje i tak dalej, tak? Dlatego warto się starać być osobą ambitną, też więcej zarabiać, radzić sobie w życiu, ponieważ to przyciąga ogólnie dużo osób do naszego życia i często pozytywnych, aczkolwiek trzeba uważać na osoby, które nagle potem się mogą odezwać do Was i jak zarobicie większe pieniądze, odniesiecie sukces, to może się okazać, że te osoby nagle są Wami ponownie zainteresowane. Na takie coś według mnie trzeba uważać. Żadnego kontaktu z byłymi partnerami, bo to jest niedobre dla obecnych związków i dla Was. Trzeba się odciąć. To jest moje zdanie. A przy okazji też warto się starać, a że wtedy niektóre osoby się od Was oddzielą, czy wrócą po latach, no to już Wy się sami nauczycie, że może nie do końca wszyscy w Waszym otoczeniu są z Wami po prostu dla Was, tak? A może są dla pieniędzy. Mam nadzieję, że jeżeli staracie się ulepszyć swoje życie, to takie przykre sytuacje, albo nawet zabawne może w tym wypadku, się Wam będą przydarzać. Dzięki za oglądanie, zapraszam do darmowych materiałów, linki pod filmem. Do zobaczenia w kolejnym filmie, cześć!